Mili Państwo, pierwsze zdanie dzisiejszej Ewangelii: jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania, to fragment mowy pożegnalnej Jezusa i to zdanie dotyka samego centrum chrześcijaństwa. To jedno z najbardziej wymagających, najgłębszych zdań Ewangelii. To znaczy, że chrześcijaństwo nie zaczyna się od reguł, zakazów, nakazów, przepisów, ale od relacji miłości. A miłość, jak mówi Jezus, nie wyraża się w słowach, ale w wierności. No właśnie, wierność. Co to jest wierność? Słowo wierność pochodzi od staropolskiego wierny, czyli trwały, oddany, niezmienny w relacji. Wierność to cecha kogoś, kto dochowuje obietnicy, jest lojalny, stały w uczuciach, w przekonaniach. Innymi słowy, wierność to stałość, niezmienność pod wpływem okoliczności. To uczciwość, nie zdradzanie i oszukiwanie i oddanie, bycie przy, mimo trudności. Dziś, kiedy gloryfikujemy uczucia, emocje, subiektywne przeżycia, Jezus przypomina nam, że prawdziwa miłość to wierność, nie chwilowa emocja, zachwyt, ale codzienna decyzja. Dziś, kiedy tak wiele mówi się o uczuciach i zdaje nam się, że jeśli czegoś nie czujemy, to to nie jest prawdziwe. Jezus mówi wyraźnie, że miłość objawia się przez wierność w konkretach. To zdanie Jezusa nie brzmi spektakularnie. W świecie mediów, szybkich emocji i głośnych nagłówków brzmi raczej cicho i skromnie. Żyjemy w biegu, od rana do wieczora. Praca, zakupy, obowiązki, no i wiadomości, wiadomości, wiadomości. I nagle w tym zgiełku słyszymy: jeśli mnie kochasz, okaż to w codzienności. To niewielkie deklaracje czynią nas chrześcijanami, a codzienna wierność, kiedy nie kłamię, choć inni oszukują. Nie przeklinam, choć to modne. Nie zdradzam, choć nikt nie widzi. Nie porzucam modlitwy, choć życie mi podpowiada, no nie masz czasu. Dziś, kiedy wszystko jest na próbę, związki, przyjaźnie, wiara, wierność to jak rewolucja, bo w tym wszystkim oczywiście nie ma czasu na miłość, a przynajmniej nie na taką, która cierpliwie trwa. Co to znaczy być wiernym w świecie, który zmienia się z każdym scrollnięciem ekranu? To powiedzieć: zostaję, choć trudno. Nie zmieniam zdania, choć mnie kusi. Nie porzucam Ewangelii, choć staje się niewygodna.
William Shakespeare napisał, że wierność to najczystsza forma miłości, bez względu na to, czy kochasz szczęśliwie, czy cierpiąc. Dziś, kiedy najważniejsza jest zmienność, elastyczność, szybkie wybory, wierność traktowana jest jak ograniczanie wolności. A to nie ograniczenie, ale wyraz dojrzałej miłości. Goethe pisał, że wierność nie zna zmienności chwili, ona trwa mimo burz i zwątpień. A papież Franciszek dodaje, że wierność nie jest modna, ale to ona sprawia, że miłość jest autentyczna i trwała. Jasne, wierność nie jest łatwa, ale jest piękna, daje życiu sens. Nie z powodu sukcesów, ale z miłości, która trwa. Święty Augustyn powie, wierność w małym jest wielka w oczach Boga. Kiedy wrócimy do naszych mieszkań, do naszych kalendarzy, naszego zamieszania, spróbujmy kochać przez wierność, nie górnolotnie, ale codziennie. I po to właśnie mamy Pocieszyciela.